Goj, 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 goj. Goj, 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 goj. W obskurnych norach siedzą ukryci antysemici. Cali się trzęsą od nienawiści źli szowiniści. W ich brudnych mózgach rodzą się schizmy oraz faszyzmy. Nocą deszczową na świat wychodzą i strasznie szkodzą. Wygląda każdy jak obłak lista, wstrętny rasista. Do tego każdy nam przypomina wściekłego skina. Przy nich Dracula z zestawem pejczy to Europejczyk, a wilkołaki są jakże miłą w pokoju siłą. Myślę, że warto na ksenofobii interes zrobić. Niech wszystkie antysemickie zmory kręcą horrory.
Tytuł pierwszego mam już filmika. Zły sen Michnika.